Cześć, witam Was serdecznie. Mamy trzydziestego sierpnia, a więc do dwunastego września pozostało niecałe, albo ponad nieco dwa tygodnie do...
Czemu tak długo?
No co tak długo? No nie jesteśmy w stanie nic tego zmienić. No, Rewind Retro Party, czyli jedna z lepszych, mam nadzieję, imprez w Polsce. No jesteśmy teraz obecni tutaj wszyscy na sali. Zaraz Wam pokażemy e, krótki rzut na salę.
Zaraz Was poprosi, oprowadzimy po całej sali, zobaczycie co, jak y, wygląda.
No,
Jak wyglądają przygotowania, jak podłączamy nasze sprzęciki, no i, i tyle.
o tutaj, tutaj właśnie Marecheck coś rzeźbi.
Rzeźbi, rzeźbi i wyrzeźbił. Dobra, mamy wszystko podłączone.
Tak z kolorem se spasowałeś, widzę te sprzęciory.
No, taki był mój pomysł i zamysł, żeby to fajnie w kompleciku wyglądało.
No. Także wszystko nabiera powoli kolorów. Sprzęt, jak widzicie, działa. Myślę, że będziemy się dobrze bawić dwunastego i zaszczycicie nas swoją obecnością. Także zaraz pokażemy Wam salę.
Dobra, tutaj mamy scenę, tak jak widzicie, będzie puszczona demoscena na Commodore i na Amidze oraz oczywiście konkursy. Wejdziemy sobie na nią, zresztą zobaczycie, jak to tutaj wszystko wygląda. Proszę bardzo. Można sobie nawet włączyć oświetlenie boczne, tak. No i o, oczywiście projektor.
Dobra, tutaj jeszcze rzut okiem na wzmacniacz. Dwa bez, bezprzewodowe mikrofony. A, niepotrzebnie wyłączyłem światło, bo teraz tu mało co widać.
Halo, Szpunta, halo, halo.
Halo, halo?
Dobrze mnie słychać?
Co to za ufoludek nadaje?
Jakaś żona mi się skrzywiła. Halo, halo.
O, proszę, Street Fighter. Ale nie, nie, konkurs, konkursów Street Fightera nie będziemy organizować. Czekajcie, włączymy światło. O, proszę pana.
Ja jestem nie ten. Ja jestem niemedialny, uciekaj.
Tak, tu już leci pierwsze demko, ale za długo wam nie będę pokazywał, żeby nie zdradzać szczegółów, jakie demka będą. O, teraz może troszeczkę lepiej widać. Także sprzęcik jest, dwa, tak jak wspominałem, mikrofony bezprzewodowe są, mamy przedłużacze, gniazdka komputerowe, komputerowe zasilające są po dwóch stronach.
Podejdź tutaj, może pokażesz ten.
Dobrze. O, pokażemy przy okazji. Tak. Piękny banerek. Proszę bardzo, zobaczcie sami. O, widać? Pewnie, że widać. Proszę bardzo. Tu planujemy dodatkowo rozłożyć stanowiska, żebyście się mogli rozgościć i rozłożyć ze swoimi sprzętami. Tu oczywiście na środku również jest pewna koncepcja, ale szczegółów jeszcze póki co nie będziemy. No na pewno dookoła będą rozłożone ławy. Proszę bardzo, mamy też ekipę sprzątającą, która będzie ładnie sprzątała. <laughs> No i proszę bardzo, kuchnia,
Spokojnie wystarczy na czterdzieści zawodów.
elegancko. Chodźmy jeszcze zobaczyć tutaj dalej. Tak, mamy tutaj ładne ubikacje. Zaraz zobaczymy. Pyk, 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 pyk. E, przepraszam, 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 już uciekam. Już uciekam. Jezus. Widzicie, to jest tak, jak się ktoś nie zamknie. Potem człowiek idzie załatwić swoją potrzebę i jest w topa. Także tak by wyglądał rzut beretem na salę. Tu jeszcze Marecheck coś kombinuje przy projektorze. Ostatnie testy, ostatnie przymiarki. I co, Marku? Wszystko ok?
Wszystko ok, posprawdzane.
No to, to możemy w spokoju przeczekiwać do tego dwunastego września.
Ja i bucie.
No, także mam nadzieję, że wszyscy widzimy się dwunastego września. Marecheck, co ty robisz? <laughs> dwunastego września na tej cudownej sali. Zapraszamy.
Zapraszamy Was bardzo serdecznie. Wbijajcie do nas oknami, drzwiami przede wszystkim.
Rewind Retro Party Cieszyn, wrzesień dwa tysiące dwudziesty.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć.
Trzymajcie się. Cześć.
Ja tu tylko sprzątam.